Teraz w programie Bezinteresowna pomoc zupełnie obcych osób, która może dać nadzieję na nowe życie. Lepsze? W ogromie dramatu? Jak za moment pokażemy, pewnie i tak. Pani Paulinie i jej partnerowi ogień zabrał wszystko to, co mieli najcenniejsze, w tym rodzinne pamiątki. Nadludzkim wysiłkiem udało się obronić fragment domu. Gdy po kilkudziesięciu godzinach od wybuchu pożaru wrócili z ośrodka interwencji kryzysowej na miejsce pożogi, nie mogli uwierzyć w to, co zastali.
Jak się dowiedziałam, że ewentualnie ktoś chce zrobić reportaż o tragedii, to powiedziałam nie, tej tragedii nie ma. Ona była, trwała 36 godzin w takim wymiarze, jakim była. Natomiast teraz jest o wdzięczności, o czymś niezwykłym, co może zrobić ludzkie wsparcie dla ludzi, którzy są załamani.
Paulina jest mi bardzo bliska, bo jest moją koleżanką ze studiów. Znamy się od kilkudziesięciu lat, ale przede wszystkim Paulina jest dla mnie osobą, od której ja się ciągle uczę, bo Paulina jest całkowicie wyzbyta z egoizmu i Paulina uczy innych, w jaki sposób zarażać ludzi dobrem i od niej się naprawdę można uczyć.
Kiedy ktoś jest blisko na co dzień, to kiedy dotyka go tragedia, to jest to jakby część też i mojej tragedii.
Do rozbiórki, całkowicie do rozbiórki.
O, tym razem byłam pod prysznicem, bez telefonu, ale jak już trzeci raz zadzwonił, no to mówię, rwijmy się do boju. Już wiedziałam, że coś jest nie tak.
Co zastaliście, przyjeżdżając?
Ogromny ogień do góry, strach Pauliny i Wojtka. No i właściwie to taki brak nadziei, że to się da uratować. Masakryczny widok.
Około godziny 21 słyszymy potężny szum. Mówię, że to jest ulewa na blaszanym dachu. A to nie była ulewa na blaszanym dachu, tylko potężny płomień już zajętej całkowicie przyczepy, zajętej wiaty i samochodu, który zaczął płonąć. Wojtek wybiegł, ja wybiegłam za nim, zobaczyłam, że płonie samochód. Wskoczyłam po kluczyki, bałam się już wsiąść, bo przód się palił, więc bałam się, że wybuchnie. Wojtek jest na emeryturze, ja jestem tuż przed emeryturą. I jak można w ogóle zacząć raz jeszcze, mając tyle lat?
Nagle jeżeli osobę, która uczy dzielić się dobrem, dotyka tragedia, z której, no tak jak mówiła Paulina, w dzień po pożarze już się nie podniesie, to we mnie przynajmniej, ale jak się okazuje potem w setkach, w tysiącach ludzi, Urodziła się reakcja absolutnej negacji tego, że nie możemy Paulinie pozwolić się poddać, czyli musimy jej pomóc.
Oni zaczynają życie od nowa. Wszystkie wspomnienia, które mieli, się spaliły w tej przyczepie, w tym samochodzie. Wszystko, co jest możliwe. Wszystko, co mieli wartościowego.
Nagle na to bardzo mocne i trudne przeżycie, jakim jest widok palącego się mienia, które lubimy, które nam służy, które jest jakby naszym zasobem materialnym, to doświadczenie, muszę powiedzieć szczerze, to doświadczenie tych obcych ludzi, umorsanych, brudnych jak w kopalni, sprzątających moje pogorzelisko, był dla mnie mocniejszym doświadczeniem niż pożar. Jak to mówię, chyba zawsze do końca życia będzie mnie to wzruszać i będę przy tym płakać. To było niewiarygodne. Ten kontener był już pełen, drzewa ścięte leżały na boku, masę złomu leżało osobno i przewracali właśnie mój samochód, żeby wygrabić pod spodem jeszcze te zgliszcza.
Ja sobie tak zawsze zadaję pytanie, jak ty byś się zachowała, gdyby tobie się to stało? Czego byś chciała od tych ludzi? Czego potrzebujesz? Na co nie chciałabyś patrzeć? Jak ty się czujesz teraz, to co przeszłaś? I to chyba umacnia. Bardzo dużo jest tu ludzi takich, którzy tak patrzą, którzy nie odwracają się.
No to mogło być też i moje życie, też mogło się tak wydarzyć. Jednocześnie też takie poczucie, że życie jest po prostu kruche i nigdy nie jesteśmy w stanie niczego przewidzieć. Więc to, co się liczy i wtedy właśnie najbardziej wychodzi, to to, że mamy te relacje i one pomagają po prostu w takich sytuacjach.
Doszłam do tego emocjonalnie po 10 dniach, żeby napisać, czy wiecie, co dla nas zrobiliście? Daliście nam szansę na nowe, radosne, pełne miłości i wdzięczności życie. Czy rozumiecie, co dla nas zrobiliście? Takim może z waszej perspektywy żadnym gestem, ale dla nas jakim mocnym i budującym. Po prostu jesteśmy wsparci. Nie płaczemy już poza wzruszeniem. Nie płaczemy, że coś straciliśmy. Słuchajcie, to było niezwykłe doświadczenie. Ja chyba jeszcze nie jestem na tym etapie, ale chyba zaczynam się z niego cieszyć. Jeszcze nie możemy planować, to jest za mocne emocjonalnie. Także wiemy, że zrobimy ścianę, wiemy, że coś zrobimy, ale nie jesteśmy w stanie planować. To nie jest jeszcze ten moment na plany, to jeszcze boli gdzieś tam. Widać tę granicę, że bardzo szybko dochodzi się do jakiejś granicy, gdzie emocje mówią: dobra, stop, może jutro.
Na planowanie jutra przyjdzie czas, tu nie ma się co spieszyć. Najpierw na zamieszkanie w miejscu, które jeszcze niedawno było śmiertelnym zagrożeniem, przygotować trzeba głowę, co przy takim ogromie dobra powinno być łatwiejsze. A rodzinie Pauliny, jeśli ktoś chce, to może pomóc. Informacje, jak to zrobić, do przeczytania na pomagam.pl.